Trzy błędy, przez które nie mówisz, co myślisz. Po pierwsze, nie rozumiesz, że asertywność to nie jest mówienie słowa nie. Mówienie słowa nie to negacja. Asertywność to stanowcza grzeczność, która ustala granice w relacji. Dlatego mów, co czujesz w wyniku tego, co ktoś do ciebie mówi, z poszanowaniem jego osoby. Zamiast mówić, przez ciebie czuję się niepotrzebny, mów, ja w takiej sytuacji czuję się, jakbym był niepotrzebny. Po drugie, brakuje ci pewności siebie. Pewność siebie nie zależy od twoich wyników finansowych, ocen w szkole czy posiadanego samochodu. Pewność siebie to wewnętrzne przekonanie, że jesteś zdolny do radzenia sobie z wyzwaniami życia i zasługujesz na szczęście. Dlatego otaczaj się ludźmi, informacjami i bodźcami, które cię budują, a nie rujnują. Po trzecie, masz niskie poczucie własnej wartości. Poczucie własnej wartości składa się z dwóch czynników. Szacunku do siebie i wiary w skuteczność. Nie szanujesz siebie, skoro porównujesz się do innych. Człowiek, który szanuje siebie, jest na tyle spójny ze swoim życiem, że nie musi porównywać się do innych. Z kolei wiara w skuteczność to przekonanie graniczące z pewnością, że sobie poradzisz. Jak zrobisz rachunek sumienia, to okazuje się, że większość rzeczy w życiu wykonałeś skutecznie. Dlatego śmiało uwierz w siebie i znajdź kogoś, kto w ciebie wierzy. Zapisz tą rolkę na później i obserwuj mój profil, gdzie masz więcej porad na temat tego, jak skutecznie osiągać i dokonać zmian.